Witam, ja jestem thesnoop, a to jest gra Project Zomboid. Grę nabyłem niedawno i e, bardzo mnie wciągnęła. E, prawdopodobnie nakręcę z tej gry serię, e, ponieważ jest bardzo fajna i warto zapłacić te pięć euro, e, by nabyć sobie ją do kolekcji. E, to tak, gramy kobietą, randomowa postać Susan White i postaram się przeżyć jak najdłużej. Zobaczmy, co mamy w szafkach. Hmm, czekoladki, jakieś zapałki, o. Zapałki się przydadzą. A, dobra. Jeśli piszę na tym. O Skype'ie. Mam nadzieję, że tego nie widać. Um, co jest lepsze, wałek czy patelnia? Zobaczmy, może coś będzie lepszego w całym mieszkaniu. To na razie kuchnia, to nic takiego e, raczej nie znajdę. Powinienem włączać te wszystkie Skype'y, Steamy, bo zawsze mi będą pisać. Weźmy jedzenie. Jedzenie jest bardzo ważne. Okej. Nasiona. Mąkę nie wiem, do czego jeszcze się mąka przyda. Ale dobra, idziemy dalej. E, są tu jakieś szuflady, jest biblioteczka i książka. Mógłbym sobie przy, przy, przeczytać. Mało zajmuje, dobra. Godzina dziesiąta. Okej. Jest coś ciekawego. E, gazety. Warto przeczytać sobie więcej książek, zdobyć umiejętności. Przyspieszę trochę czas, żeby wszystko szybciej poszło. Dobra. Zgrzała się. Czemu się zgrzałaś? Przecież masz tylko koszulkę na sobie. O! Zdechły szczur. Ktoś tu chyba od dawna nie zaglądał. E, wybielaczy nie chcemy. Tu nic takiego bardziej nie ma. Okej, zobaczmy pokoje. Jest szafa. E, w szafie nic specjalnego. Wezmę sobie szmaty. Ewentualnie na bandaże.
Nic takiego nie ma ciekawego. Tutaj też nie. Zobaczmy jeszcze ostatni pokój i się wynośmy stąd. O, chociaż nie sądzę, żeby to było coś ciekawego. Tak jak przypuszczałem, nic nie ma. Dobra, zejdźmy na dół. Wyjdźmy oknem. Będzie najbezpieczniej od tyłu. Okej. I tak. Jesteśmy na jakimś uboczu. Nasz dom jest. Chociaż w sumie. Okej. Okay. Chwila, muszę zobaczyć na zegarek i godzinę. To wymaga wstania i wzięcia telefonu. I tak mamy siedemnastą czternaście, czyli jakoś o siedemnastej trzydzieści skończę nagrywać. Okej. O, tam mamy bractwo, miłą hordę. Ale ją spokojnie ominiemy, nie chcemy z nią zadzierać, bo trochę za dużo, żeby ich tam wałkiem oklepywać. Eee, wałek też nie jest zbyt specjalnie dobrą bronią. Zobaczmy, czy nikogo nie ma w pokojach i na tyłu chce mi się pić, jestem spocona. Spocony. Dobra. Otwórz okno. Błagam cię, otwórz. Jesteś silna, dawaj. Okej. I wejdź do środka. Zamknij. I tak. O, amunicja do pistoletu przyda nam się. Przydałyby się jakieś, jeszcze jakieś torby, ponieważ e, e, trzeba dużo rzeczy nosić. To jest właśnie... E, Okej, mamy tunę. Możemy zjeść sobie tuńczyk. E, chociaż... A, nie trzeba mieć otwieracz, dobra. Się później otworzy. Tutaj gdzieś widziałem, ale zjemy sobie za to e, ten. E, peanut butter to, to było... Kurde, zapomniałem. E, orzechowy... Sos orzechowy? Nie. E, masło orzechowe, właśnie. E, weźmy sobie otwieracz, bo nie otworzyłem puszek. Grab. I zobaczmy, co tutaj. Nie otwieraj. Zamknij. Mm, w szufladach coś jest. Pusty zeszyt. Mm, Okej. Weźmy na górę. Ciekawe, czy coś na górze będzie. O matko! Fuck, się wystraszyłem. <laughs> Dwóch. Dwóch delikwentów. Ciekawe, czy coś w tym domu jest wartego walki z tymi... O fuck! Dobra, nie ma co, spierdzielamy. E, wyjście tutaj. Drzwi otwórzcie się. Alohomora. Won. Zamknij mi to, żeby nie mogli wyjść. Dobra. Kurczę.
Słońce strasznie daje popalić. A rozbierać się nie będę. E, dobra, tu mamy jednego delikwenta. Nie, fuck, zostaw mnie. Głupie babo, bab, babszczyl, kurde. Zostaw. Mam nadzieję, że uda mi się tą postacią dojść na farmę. Ponieważ na farmie jest ich mało, tych delikwentów. I można założyć właśnie plantację różnych warzyw. Okej. Okay. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno, bo była, to materiał by się w ogóle nie nadawał na YouTube'a. Ale na szczęście nagrywam na dwóch ścieżkach dźwiękowych, więc ewentualnie można to podgłosić. O, dobra, przewróciłem. Dobry, nice, dobra. Nie żyję. Można iść tutaj. Są dość fajne domki, tylko pewnie zaludnione przez lokatorów, którzy nie są mile widziani. Dobra, otwórz okno. Mam nadzieję, że tu... Tutaj... Kurde! Fuck, spierdzie... O, fuck, spierdzielamy. Alarma. A tam niedaleko była horda, dobra. Mam nadzieję, że się nie zwalą mi na głowę całe miasto. Niech se buczy, niech se buczy, przyjdziemy tyłem. Nikt mnie nie zauważy. Kurczę. Wiedziałem, że tak będzie w tych okolicach. Te domki są e, zaalarmowane. Tam jak się szybę wali zombiak, kurde. Trzeba się stąd yy, wyewakuować. Jestem przerażony, chce mi się pić i jest gorąco od słońca. Powinienem znaleźć jakieś schronienie. Dobra, to jest jakiś mały domek. Mam nadzieję, że w nim alarmu nie będzie. To zawsze. Dobra, zobaczmy. Otwierasz. Poczekajmy chwilę. Gotowi do biegu. Dobra, nie ma. Wejdź. I zamknij. Eee, nóż do mas. O, torba. Podnieśmy ją. I są właśnie na tego nasiona. Eee, fasolka. Bierzemy wszystko, co się nam przyda.
Jeszcze chciałbym zobaczyć do fabryki, która jest nieopodal. Czy to jest fabryka? Bardziej jakiś tartak. No, do tartaku. Tak, tartak. Okej. Okay. Zobaczmy, co tu mamy. O, zapalniczka. Przyda się. Wezmę też e, szmaty. Może ubiorę kamizelkę, bo jest chyba mniejsza. O, będzie mi cieplej. Okej. Lodówka. Chyba nic nie ma w lodówce, tak? Nie no, są te. E, marchewki. Jestem najedzony. Piekarnik. Tu chyba już nic takiego nie ma. Dobra. To idziemy. Napić się muszę, tak. Tu jest łazienka. Dom bez łazienki. Są tu jakieś może lekarstwa? Więcej szmat. Zawsze mogę sobie okna pozasłaniać nimi. I napij się. Drink. siedemnasta pięćdziesiąt. O, nie wiem, czy ryzykować wyjście z tego domu. To, bo trochę ten strach tam się pewnie teraz czai po tym alarmie. Jeszcze mnie korci ten domek tutaj po lewo. Zobaczmy, co tam jest. Otwieraj, wyjdź. O, otwarte nawet, wow. No i tu chyba nic nie ma takiego specjalnego, oprócz baterii. Baterie są przydatne. Nie, dobra, prześpimy się w tym domu. Nie ma co ryzykować. Dobra. I tak, wejdźmy do tego pokoju, zamknijmy drzwi. Poczekajmy chwilę, aż nasza postać się, się znudzi. I, i się zmęczy. Za chwilę powinny wyskoczyć komunikaty, jest już dwudziesta, więc... O, właśnie jest zmęczenie. Senność chyba nawet bardziej. Dobra. Jestem głodny i chce mi się pić. Okej. Zobaczmy. Napijmy się. Tutaj jest piąta trzydzieści, czyli bardzo wcześnie wstaliśmy. O, i zobaczmy tej lodówki. Nie będę swoich zapasów wyżerać. Zawsze mogę z tej lodówki coś zabrać. Tak jak salmon. Co to może być? Salmon. Jabłko. Cebuli nie będziemy jeść. Eee, bo nam potem będzie śmierdziało z ust. O, to jest jeszcze jakaś komoda, której nie zauważyłem wcześniej, ale nic tu nie ma. Więcej szmat.
Okej, tu jest chyba wyjście nawet. I pada. Ryzykować, dobra, ryzykujemy wyjście. Najwyżej się przemoczymy. Dalej nie mam porządnej broni wałkiem, to raczej um, nie, nie warto się posługiwać, bo jest strasznie słaba ta broń. Bym jakiś baseball znalazł albo tom. Eee, łom. Łom też jest dobrym. Albo, o, to jakbym dostał siekierę, to byłbym szczęśliwy. Siekiera jest bardzo dobrym, dobrą bronią. Jest uniwersalna przede wszystkim. Dobra, zobaczmy co to jest zombiak, to później tam pójdziemy. Jakiś się dobija w szybę, słyszę takie dudnienie. Nie wiem skąd. Okej, nic nie widzę, więc można by zaryzykować wejście do domu. Mam nadzieję, że nie ma alarmu. Tu jest takie tylne okno, to otwieraj. Susan, otwieraj, dobra, i włazimy. Zamknij. Okej, nic takiego ciekawego. A, i czemu tu jest... Aha, dobra, bo to jest pokój. Nie zorientowałem się. Cytryna, watermelon bym sobie wziął. Zaspokaja prag pragnienie i głód. I zjemy sobie jabłko jedno. Jest toaleta. W toalecie nic nie ma. A tutaj? A, to są drzwi do... Dobra, nieważne. Coś tutaj ciekawego? Kawałki papieru. O, i to są szuflady. Kolejna plastikowa torba. Chipsy. Okej. Bo przenoszę parę rzeczy do toreb, bo to... Po co mam to nosić? Cukierki niech zostaną. Zapałki przeniosę. I nasiona. Tak to na razie, na razie niech reszta zostanie. Okej. Coś tutaj w tej komodzie? Nie, tu byłem, dobra. Idziemy, wychodzimy stąd. Coś w śmietniku może będzie. E, gra mi teraz zaczęła niemiło ścinać, ale już przestało, dobra.
Okej. Dalej ścina. Nie wiem czemu. Aż muszę zobaczyć, czekajcie sekundę. Okej, wróciłem, nie wiem, czemu mi tak ścina. Miejsce na dysku jeszcze mam, więc... Yy... Nie sądzę, żeby to była wina z mojej strony. Bardziej coś gra szwankuje przy nagrywaniu. Bo... Fuck, otwórz to. Głow! Kurde, no! Ja pierdzielę. I okolica cała. Jej. Pobiegane. Ja! O chuj. Przepraszam za wulgaryzmy. Ale wiecie, jak to jest, jak goni cię horda wygłodniałych e, zgniłków i jedyną rzeczą, którą możesz się bronić, to wałek do ciasta. Dobra, widzę, że mają na mnie wywalone. Więc przejdźmy dalej kawałek. Wow, cała okolica się... Cała okolica się tam zebrała. Ja... Jezus! Kurde. Dobra, ciebie mogę zabić. Wiem, że ta horda już do mnie nie idzie. Chyba. Jak tu idzie, to będziemy mieli niezłą zabawę. Susan. Dobra, zabij go. O ej! No. Dobra, nie żyjesz. Kmiocie. Uff, fuck. Kolejny alarm i prawie przypłaciłem to życiem. Szybko otwórz okno. I miejmy nadzieję, że w tym domu nie ma alarmu. Dobra, poczekamy chwilę. Wiem, że tam jest horda i ryzykowanie znowu. Nie ma alarmu. Chodzimy. I zamknij okno. O fuck, dobra. Eee, te emocje, te wybuchy. W końcu mam coś lepszego, kij do golfa, ale weźmy też amunicję. Eee, ps, tak. Jako broń pierwszą, ten wałek to ja wywalę, po co mi on w sumie? Eee, wałek drop. Nasiona tutaj. W sumie chipsy mogę też do torby schować. To tutaj, tunę tutaj. Coś takiego, co jeszcze mi by przeszkadzało w bieganiu na naboje w sumie, skoro nie mam pistoletu na razie, to niepotrzebnie, żebym je trzymał w głównym eku. I szmaty.
Okej, dobra. Weźmy to. Kolejna nasionka. Co jest? Czemu się tak stresujesz? Anixus. E, dobra. Pomidory. O, cukier nie wiem, do czego jest cukier potrzebny, więc go nie wezmę. Najwyżej przegram życie. E, torby. I tak, czas tam się nieubłagalnie zbliża do końca. To był dość emocjonujący dzień. I tak, jeszcze się tutaj napiję. Cały czas powtarzam i tak. E, niedobrze. No i napijmy się. I to będzie już koniec pierwszego odcinka z e, gry Project Zomboid. Gra warta jest swoich pieniędzy i jest bardzo wciągająca. Jeżeli ktoś potrzebuje e, jakiejś fajnej gry e, w klimacie survival e, zomb- horroru z zombiakami, może to nie jest aż taki horror, ale nie mogę tutaj wejść do tego pokoju, kurde, szkoda. Zategowali mi szafką. Nieważne. E, to grę polecam. E, gra jest przyjemna i twórcy będą ją rozwijać, a wraz z rozwijaniem wzrośnie cena. I to, to tyle na dzisiejszy odcinek. Subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w następnych filmikach. Nara. Okej.